Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Siemoniak. Dzisiaj używam tego celowo, ponieważ to będzie nasz nowy minister. A już od jakiegoś czasu się witam ze znajomymi właśnie tym określeniem. Proszę Państwa, pomyślałem, że skoro nie robiliśmy przez ostatni czas nic na tematy bieżące, to dzisiaj zrobimy. I to takim czopkiem potrójnym. Potrójny czopek o niespokojnym czasie, trzy różne historie, takie powiedziałbym z dworu prosto. Zapraszam Państwa gorąco, będzie rach, ciach, ciach. Ministrowie się zmieniają, idą do Brukseli, pod warunkiem, że wyborca onych nie odstrzeli. Widać tak już zapisane, wszystko było w gwiazdach. Użył Donald wpierw husarii, teraz lekka jazda. Niespokojny, niespokojny czas. Dookoła, dookoła nas. Solidarność protestuje rączka w rączkę z PiS-em. Widać dawno zaraziła się już syfilisem. Rolnik chce opuścić Unię, był czas na dopłaty. Teraz musi dopilnować nowoczesnej chaty. Niespokojny, niespokojny czas. Dookoła, dookoła nas. Ustalono, że to problem nieco uciążliwy, bo Rosjanie i Białoruś mają u nas wpływy. Trzeba będzie dobrze sprawdzić, co państwu dolega i czy maczał w sprawie palce nieduży Lebiega. Niespokojny, niespokojny czas. Dookoła, dookoła. Proszę Państwa, i na samo zakończenie, nie na samo zakończenie, na samo zakończenie będzie gra półsłówek, ale teraz powiedzmy parę słów o tym, kto dzisiaj obchodzi imieniny, bo o 11 maja w sobotę są solenizanci i są oni następujący. Franciszek, Ignacy i Miranda, a także Adalbert, Albert Alojzy, Antym, Benedykt, Berta, Fabiusz, Filip, Gwalbert, Iga, Lutogniew, Majola, Maksym, Mamert, Mamerta, Stella, Syzyniusz, Tadea, Tadeusz, Walbert, Waldebert i Zuzanna. Naprawdę tyle pięknych imion się marnuje. No. Wszystkiego dobrego, <laughs> proszę Państwa, solenizantów kochanych. Nietypowe święta mamy też. Światowy Dzień Sprawiedliwego Handlu, Światowy Dzień Ptaków Wędrownych, Dzień Bez Śmiecenia, no i Dzień Doradcy Podatkowego. Zawsze się przyda. Przysłowie jakieś, może krótkie, a nie, albo długie, co? Gdy przed Pankracym przymrozek nocny się zdarzy, zimno wiosnę zważy.
No, żeby nam nie zważyło czegoś. Słuchajcie, jeszcze Katarzyna Nosowska, współczesna nasza szansonistka, z cytatem dnia. Musisz odnaleźć nadzieję i nieważne, że nazwą ciebie głupcem. A, to jest fragment piosenki przecież o nadziei. Na koniec, moi drodzy Państwo, będzie gra półsłówek, będzie znowu pan Zbigniew Woźniak i będzie w Bąciku Kasi następująca gra. Walec na marach. <laughs> Bardzo śmieszne. Do widzenia Państwu. Do jutra.